W naszym projekcie Słowo Blisko Ciebie przychodzi czas na Księgę Joela. Bardzo gorąco witam wszystkich i zapraszam na kilka słów wprowadzenia. Jak wiemy, jesteśmy teraz w takiej serii kilku bardzo króciutkich ksiąg. Rozważamy bowiem księgi dwunastu proroków mniejszych, więc nasze wprowadzenia również będą krótkie, ale za to będą pojawiały się częściej. Otóż księga proroka Joela powstała najprawdopodobniej w piątym wieku przed Chrystusem i prorok działał przede wszystkim w Jerozolimie i w Judei, czyli w tak zwanym państwie południowym. Otóż możemy ją podzielić na dwie części, ponieważ ma zasadniczo cztery rozdziały. To pierwsza część, prawie całe dwa pierwsze rozdziały są to takie wezwania do pokuty, wezwania do nawrócenia i ta pierwsza część jest pisana bardzo pięknym hebrajskim, poetyckim językiem. Natomiast część druga, czyli końcówka rozdziału drugiego do końca księgi, do końca czwartego rozdziału, ma charakter zapowiedzi wizji apokaliptycznych, czasów ostatecznych. No i tu właśnie język, tak można powiedzieć, zdominowany jest obrazami apokaliptyki hebrajskiej. Ciekawostką jest to, że w księdze Joela pojawia się bardzo wiele cytatów, jak na tak krótką księgę, z innych ksiąg prorockich, a nawet z Księgi Wyjścia, co oznacza, że autor musiał dosyć dobrze znać te księgi, no i rzeczywiście, że księga już musiała powstać wtedy, gdy inne księgi należące do zbioru proroków już istniały. Niezwykle ciekawe jest to, że jest to księga, która właśnie poza wezwaniami do nawrócenia, za chwilę się do tego odniesiemy, rysuje nam pewne charakterystyki czasów ostatecznych. Mianowicie pojawia się tutaj zapowiedź Dnia Pańskiego, a Dzień Pański oznacza w Starym Testamencie tyle, co Dzień Sądu, Dzień Sądu Ostatecznego. Dalej jednym ze znaków nadejścia czasów ostatecznych będzie wylanie Ducha Świętego na wszelkie ciało. Za chwilkę też sięgniemy do tego krótkiego fragmentu. No i wreszcie prorok zapowiada pojawienie się sędziego. Przyjdzie Bóg, który będzie sądził wszystkich z powodu ich czynów dobrych bądź złych. To tutaj dla nas takie rzeczy jak właśnie sąd ostateczny, sąd Boży, czy wylanie Ducha Świętego kojarzą się z czasami ostatecznymi. Natomiast dla Izraelitów słuchających tych proroctw to była zupełna nowość. Wiemy, że Święty Piotr cytuje tę księgę w dniu Pięćdziesiątnicy i zapowiada, że słowa proroctwa Ezechiela się spełniły. Tutaj właśnie sięgnijmy do początku trzeciego rozdziału, który Piotr cytuje. I wyleję potem ducha mego na wszelkie ciało, i synowie wasi, i córki wasze prorokować będą, starci wasi będą śnili, a młodzieńcy wasi będą mieć widzenia, nawet na niewolników i niewolnice wyleję ducha mowe, owego w owych dniach. Piotr interpretuje, że to właśnie proroctwo spełnia się na oczach tych, którzy są świadkami wydarzeń w dniu Pięćdziesiątnicy w Wieczerniku, a to oznacza, że właśnie czasy ostateczne się rozpoczęły. I to jest pierwszy temat orędzia tej księgi. Drugi ważny temat to wezwanie do pokuty. Zwróćmy uwagę, że bardzo często słyszymy to wezwanie, gdy rozpoczyna się okres Wielkiego Postu. W drugim rozdziale czytamy: nawróćcie się do mnie całym swym sercem, przez post i płacz i lament. Rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty, nawróćcie się do Pana, Boga waszego, On bowiem jest łaskawy i miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości i lituje się na widok niedoli. Wezwanie do pełnego nawrócenia, do totalnego zwrócenia serca ku Panu cechuje właśnie tę pierwszą dominantę dwóch rozdziałów początkowych tej księgi. No i wreszcie trzeci fragment orędzia, na który chciałbym zwrócić uwagę, zapisany jest w czwartym rozdziale tej księgi. On często powraca we wspólnotach charyzmatycznych, kiedy chcemy podnieść się na duchu, kiedy chcemy dać słowa pociechy, to odwołujemy się do tego bardzo krótkiego wiersza. Mianowicie wiersz w czwartym rozdziale, w dziesiątym wierszu czytamy: kto słaby, niech powie, jestem bohaterem. Autor wskazuje, że to właśnie Bóg jest dawcą mocy, jest dawcą siły i od Niego, i od Ducha Świętego, na co wskazuje kontekst, pochodzi nasza siła. Bardzo gorąco zapraszam do lektury.